Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie. Kolejny materiał dotyczący Farming Simulator 25. Dzisiaj Giants opublikuje kolejne 25 sekund, zaprezentuję wam nowego NPC-a animowanego, co najważniejsze interaktywnego, czyli gadającego. Sam pomysł, jeżeli chodzi o właśnie takie zastosowanie tej mechaniki w Farming Simulator 25, nie wszystkim się podoba. Są oczywiście osoby, które tam krytykują i zwracają uwagę, że pewnie to będzie jakoś mało fajnie zrobione i tak dalej. Pewnie może to nie będzie idealnie zrobione, no ale z drugiej strony są osoby, które są mega kreatywne, które dla właśnie tej mechaniki znalazły już naprawdę dziesiątki zastosowań. Tutaj tych pomysłów jest naprawdę mnóstwo. Jest mnóstwo też pytań oficjalnych albo nieoficjalnych do Giants i wydaje mi się, że Giants może mieć z tego powodu pewne problemy. To być może na dzisiejszym materiale chyba nie, ale w następnych materiałach powiem, dlaczego może mieć problemy z tą <laughs> mechaniką, bo tutaj naprawdę radosna twórczość może się co niektórym odpalić i tak jak mówię, niektórzy mogą podchodzić do tego pomysłu w taki sposób, no nie ma sensu, to będzie jakoś takie nienaturalne, cringe'owe i tak dalej, ale jest spora liczba ludzi, którym gdzieś to światełko się nagle w tym momencie zaświeciło i mówią, o ty, to jest pomysł na to, na to, na to, na to i na to. Dobra, tak więc za chwilę może o tym porozmawiamy. W każdym bądź razie postać Dawida dla bardziej spostrzegawczych nie jest, może to nie jest pierwsze spotkanie z Dawidem, bo rzeczywiście w materiałach promujących Farming Simulator 25 Dawid już wystąpił, nawet przemówił i opowiedział historię pewną. Tak więc no poszukajcie sobie tych materiałów. Jeżeli chodzi o Dawida, to Giants go określa w taki sposób. Dawid jest twoim sąsiadem. Nie wiem, czy to będzie bliski, czy też daleki sąsiad. Nie wiem, czy będzie tylko i wyłącznie na amerykańskiej mapie, czy też na innych mapach, bo tu jest mnóstwo pytań, czy będą właśnie te postaci zindywidualizowane i przypisane dla każdej osobnej podstawowej mapy, czy będzie... No dobra, właśnie nie chciałem mówić o tych pytaniach i rozwiązaniach dla map modowalnych, bo tego jest dużo i najprawdopodobniej osobny materiał zrobimy, bo nie chcę tutaj jeszcze poczekamy z tymi waszymi, pozbieram te wasze pomysły. W każdym razie Dawid już wystąpił i tak jak powiedziałem, jest waszym sąsiadem. Jeżeli chodzi o jego charakterystykę, to jest to opisane w taki sposób. Dawid jest innym typem rolnika. Nie jest najmądrzejszy, ale ma dobre intencje. Otóż jest to postać, która Mieszkała przez długi okres czasu w mieście, tam miała jakąś pewnie karierę i tak dalej. Być może zarobiła jakieś duże pieniądze, no i zdecydowała się wrócić tutaj na wieś. W związku z tym jego wiedza na temat rolnictwa nie jest jak gdyby taka najgłębsza, w odróżnieniu na przykład od dziadka Waldka. Dziadek Waldek chyba będzie się znał na pogodzie, podejrzewam. Natomiast tutaj Dawid generalnie, jeżeli podejdziecie, to może wam opowiedzieć jego historię i generalnie możecie uczyć się na jego błędach. Mi się wydaje, że to tak będzie tutaj ogarnięte. Oczywiście ma czasami jakieś takie dziwne pytania w waszym kierunku. Chociażby może się zapytać, czy mógłbyś oferować masaże i inne zabiegi poprawiające samopoczucie na swojej farmie? Takie rzeczy. Widać, że jest kreatywną <laughs> osobą. Tak więc, no ale niestety nie ma jeszcze doświadczenia i będziecie mogli chyba właśnie czerpać ewentualnie z jego porażek. Tak mi się wydaje, bo tutaj jest też tak napisane, że opowie ci, dlaczego uciekł z miasta i co jest innego w jego sposobie życia. Pozwól mu dzielić się radami opartymi na jego rolniczych porażkach. <laughs> Ale zignoruj jego filozofię kuchenną o uwięzieniu w symulacji. To bzdura. Tak więc, no już widzicie, jakiego będziecie mieli fajnego sąsiada. Przejdziemy troszeczkę dalej, przesuniemy się. Tutaj jest, zobaczcie, fajnie naprawdę, moim zdaniem to jest no, dobra robota. Giants tutaj zrobił dobrą robotę, tak? W tym momencie, bo tutaj te detale. Jeszcze jedna rzecz. W całym materiale tutaj mamy jak gdyby pranie i zwracają, jest kilka ujęć na te pranie. Nie wiem za bardzo, o co come on z tym praniem. Jest jak gdyby koszyk, tutaj widać, jak gdyby były ubrania czy coś takiego. Wiadomo, że Giants, jeżeli publikuje tego typu materiały, to najczęściej jest jakiś główny wątek, między innymi dzisiaj Dawid, i dodatkowo są jeszcze jakieś inne rzeczy. Chociażby w ostatnim materiale, gdzie występował dziadek Waldek, tam były pokazane między innymi, jak będą wyglądały znajdźki, czyli te takie papierowe statki, takie, no wiecie, takie malutkie, pływające łódeczki. Natomiast tutaj jest pokazywane pranie. Tutaj zatrzymam na tym kadrze. Ładnie widać tutaj ten poziom, te detale. Naprawdę fajnie to wygląda. Podejrzewam, że Giants naprawdę coś chce z tego zrobić, bo nie wydaje mi się, żeby tutaj tracił czas na to, żeby była na przykład takie detale tutaj dopracowane w grze i żeby tego nie wykorzystać w późniejszym okresie czasu. No i tutaj sobie oczywiście rozmawia. Wiemy, że będzie Farming Simulator 23 perspektywa trzeciej osoby. Tu mi się wydaje, że ten Dawid ma trochę rysy takie azjatyckie, co nie? Jak gdyby pasuje do tego, co Farming 25 chce zrobić, czyli kierunek na Azję. Tak więc tutaj jeszcze jakaś jego koleżanka i on tu jakieś dziwne rzeczy opowiada, ona oczy takie wybałuszyła i tak się zastanawia, o co? Come on, chłopie. Takie <laughs> rzeczy tutaj mi tutaj odpalasz. No i oczywiście w związku z tym, że mamy tutaj przedstawioną tą postać, mamy też tutaj ujęcia na mapę. Szczerze mówiąc, nie ma aż tak dużo tych materiałów dotyczących mapy, tak więc pytanie, na jakiej mapie wystartujemy rozgrywkę, no to tak nie do końca. W każdym razie biny Unii, tak więc okej. Lecimy sobie dalej. Okej, tutaj też takie fajne ujęcie. I tutaj jest właśnie, tutaj mieszka ów Dawid, czyli gdzie gospodarstwo gdzieś jest w okolicy, no bo powiedziane jest, że to jest sąsiad. Tylko się właśnie zastanawiam, czy to nie jest jakiś daleki sąsiad. Tu jest jakiś punkt sprzedaży. I teraz, uwaga, na tym ujęciu, oprócz tego, że to jest w ogóle ten cały budynek i cała lokalizacja, mam takie wrażenie, że jest ściągnięte z mapy amerykańskiej z Elm Creeka. Ta wiatka, co nie? I to nawet z tym samym pojazdem w środku. W każdym bądź razie, jedna rzecz na tym, o właśnie, tutaj na dole jedzie taka ciężarówka czarna i ma jakieś takie dziwne logo. Znaczy, ciężarówka, no taki truck, tak? Czy to nie będzie coś związanego z kontraktami? Zobaczcie, tu ma jakieś takie, nie rozumiem. Znaczy, jest nowa ten pojazd i znacząco różni się od chociażby takiego tutaj czerwonego, nie? I tutaj. Nie wiem, ale autentycznie jak zobaczyłem i zobaczyłem te logo, mówię, coś mi tu nie pasuje. Jest mnóstwo jednak rzeczy, których Giants nie wytłumaczy. No i znowu, ujęcie na pranie. Nie rozumiem, o co come on z tym. Może Giants po prostu tak się z nami bawi i tak, bo wie, że ludzie to naprawdę analizują, bo później po każdym takim filmiku, a ty widziałeś tutaj? Albo to, no i tak właśnie, no nie wiem, tutaj jest taka suszarka i te pranie, to nie wiem. W każdym razie, jak gdyby widzicie, mniej interesująca jest postać Dawida, a na przykład bardziej jest interesujący ten koszyk z praniem, <laughs> tak więc no ciężko mi powiedzieć, o co come on. Dobra, tutaj już to się kończy ten materiał, czyli no kolejna historia, kolejny NPC. I tak jak powiedziałem, jest już mnóstwo pomysłów dotyczących właśnie tej mechaniki i naprawdę te pomysły są rewelacyjne.
To naprawdę dla osób kreatywnych otworzyła się jakaś tam furtka, już mnóstwo pytań i mnóstwo jakichś tam pomysłów na to jak gdyby jest. I te pomysły są naprawdę mega. No ale są oczywiście osoby, które jak gdyby... Ja na początku też tak myślałem, że to takie będzie. No dobra, jest jakiś tam feature. Tylko wiecie, to jest taki feature, który jest w podstawce. Ale ludzka kreatywność i oparta i umiejętność moderów to po prostu z czegoś takiego może naprawdę zrobić ciekawą rzecz. No i tutaj ta ciężaróweczka. Nie wiem o co come on, ale takie mam dziwne wrażenie, że nie wiem dlaczego. Czasami mam coś takiego, że jak coś zobaczę i mi nie pasuje do tego świata, ma jakieś dziwne logo i tak dalej. Znowu te ubranie tutaj, zobaczcie. Nie wiem, może wy macie jakiś pomysł na te ubranie i tak dalej. W każdym razie dzisiaj materiał dotyczący Dawida. Na dziś to tyle. Pozdrawiam, Anton.